Zadanie dwudzieste czwarte, matura dwa tysiące dwudziesty trzeci. W kartezjańskim układzie współrzędnych dana jest prosta K o równaniu y równa się... <laughs> Dokończ zdanie. Prosta o równaniu y równa się ax plus b jest równoległa do prostej K i przechodzi przez punkt trzy i pięć. Okej, okay, no to wiemy, że jeśli proste są równoległe, to a jeden i a dwa muszą być takie same. Czyli to i to odpada. Ok. W takim razie mogę sobie zapisać, że mój wzór będzie wyglądał w ten sposób. Aha. No i teraz wiem, że przechodzi przez punkt P trzy i pięć. trzy to jest x, pięć to jest y, czyli po prostu podstawiam to do wzoru. Czyli mam pięć równa się minus jedna trzecia razy trzy plus b. To mi się skróci. Dostaję pięć równa się minus jeden plus b, czyli dostaję, że sześć równa się b, co daje mi odpowiedź D.